Czemu nie śpisz jeszcze o takiej godzinie?
A, nie chciało nam się spać. Zdecydowaliśmy, że zrobimy coś ciekawszego w zamian. Więc jedziemy do Cairns.
Gdzie to jest?
Daleko.
Ile kilometrów?
Dużo.
Do Cairns mówisz. Do Cairns jest 1700 kilometrów. Nie wiem, czy sobie zdajesz z tego sprawę. To dosyć szalony pomysł jak na taką wycieczkę. Tak naprawdę nie jest aż tak całkiem spontanicznie, bo już wpadliśmy na to z 3 dni temu, że takie coś zrobimy. Tak się złożyło, że moja firma ma taką pauzę i mam 2 tygodnie wolnego, o tym już chyba mówiliśmy, więc Natalia sobie dobrała też tydzień wolnego. No i mieliśmy taki tydzień do zagospodarowania, żeby pojechać w jakieś miejsce, w które jeszcze nie byliśmy, albo polecieć. W gronie kandydatów było, żeby jechać może do Snowy Mountains, czyli żeby zobaczyć śnieg, jak sama nazwa wskazuje. To jest gdzieś w połowie drogi między Sydney a Melbourne. Był pomysł, żeby polecieć do Melbourne, a zobaczyć to miasto, jako że w Sydney już byliśmy, a Melbourne to jest takie drugie najbardziej ikoniczne. Ale no trochę się sytuacja skomplikowała, bo znowu jakieś pojedyncze przypadki się pojawiają w innych stanach i już coraz głośniej się mówi o jakimś zamykaniu granic. Już nawet nie wiem, czy jakieś nie są pozamykane. Także Melbourne zostaje jeszcze na liście to do. I zdecydowaliśmy, że wybierzemy się na północ. To znaczy plan jest taki, żeby dojechać aż do Cairns, a nawet trochę jeszcze bardziej na północ, czyli jakieś 1700 km, czyli w sumie zdecydowanie najdalsza podróż, jaką tutaj odbyliśmy, bo samochodem na razie najdalej jak się wybraliśmy, to było gdzieś z 500-600 km od naszego miejsca. Dlatego ruszamy o północy. Plan jest taki, żeby w porze śniadaniowej być już w Rockhampton. Z Rockhampton pewnie już trochę kojarzycie, bo Natalia już robiła jedną relację stamtąd, bo była tam na wyjeździe takim służbowo-uczelnianym. Ale ja nie byłem nigdy. A na lunch chcemy być w Mackay. Dosyć ambitnie. I pierwszy taki nocleg poza samochodem, bo będziemy tam na zmianę pewnie trochę kimać w samochodzie. To pierwszy taki nocleg będziemy mieli w Airlie Beach. To jest taka też bardzo znana kurortowa miejscowość. Niebiańskie plaże, białe placki? Białe piaski. Wybieranie się na północ Queensland wiąże się z tym, że wchodzi się tak jakby trochę do innej strefy klimatycznej, do takiej tropikalnej, gdzie wilgotność jest bardzo duża, temperatury bardzo wysokie i ludzie, którzy nie są przystosowani do takich warunków atmosferycznych, często czują się tam dosyć niekomfortowo. No więc są ostatnie szlify w domu, wszystko co potrzeba już mamy w samochodzie. Także trzymajcie się, a my ruszamy.
No i mamy przerwę. Pierwszą przerwę, na której się z wami kontaktujemy, chociaż tak naprawdę jest to już nasza druga przerwa. Postanowiliśmy, że nie będziemy tak kozaczyć i po prostu próbować jechać aż do naszego pierwszego celu, nie bacząc na nic innego. I stwierdziliśmy, jak nam się będzie chciało spać, to sobie pójdziemy spać. I tak też zrobiliśmy. Najpierw spaliśmy jakąś godzinę w miejscowości Gin Gin. Fajna nazwa. Teraz spaliśmy jakieś 3 godziny w miejscowości nie wiadomo jakiej. Krzysztof teraz zrobił przegląd.
Troszkę oleju dolałem, ale bez spiny nic złego się nie dzieje.
No i jedziemy dalej. Wszystkie ujęcia drogi, jakie będziecie oglądać w tym odcinku, pochodzą z dokładnie jednej drogi australijskiej autostrady A1, a dokładnie odcinka nazwanego Bruce Highway, rozciągającego się między Brisbane a Cairns. Ten odcinek ma 1700 km i oto lista wszystkich miast, przez które on przebiega, a więc i my w naszej podróży minęliśmy. Jest to część większej całości obiegającej Australię dookoła najdłuższej na świecie autostrady A1, która ma 14,5 tysiąca kilometrów.
Jak tam, baby?
Dobrze, dobrze, tylko ja teraz muszę się skupić na drodze, bo za 295 km skręcam w lewo. Pojęcie autostrada różni się tu od tego, co znamy z Polski. Im dalej jechaliśmy na północ, tym częściej była to po prostu zwykła jednopasmówka. Kwestia, że jest to A1, to po prostu sygnał, że ta droga jest priorytetem w kwestii utrzymania przez lokalne jednostki, które nią zarządzają. Nie jest to też koniecznie najkrótsza droga między dowolnymi dwoma miastami na jej trasie, ale jest to droga najpewniejsza. Olbrzymie odległości między jakąkolwiek cywilizacją sprawiają, że widok, jaki zobaczycie za chwilę, nie jest wcale rzadkością i to nie jest żart.
Jak ci się psuje samochód pomiędzy dwoma miastami, to już ci się nie opłaca po niego wracać. Bierzesz stopa do następnego miasta i auto już zostaje. Jesteśmy w połowie drogi między Rockhampton i Mackay. I właśnie jesteśmy po krótkiej przerwie. Te urywki są z takiego miejsca dla odpoczynku dla podróżnych. Bardzo ładne, bardzo zadbane. Bardzo nam się to podoba. No i mówiąc, że jesteśmy w połowie drogi między Rockhampton a Mackay, to nie jest tak, że my po prostu nie chcemy wam podać dokładnie miejscowości, w której jesteśmy. Po prostu między Rockhampton a Mackay nie ma nic. To 160 km od kiedy opuściliśmy Rockhampton, to są widoki. Bardzo ładne, ale dosyć monotematyczne. I teraz następne 170 km do Mackay czeka nas to samo. Ale Mackay to nie jest cel naszej podróży, bo później jeszcze mamy 40 z Mackay do Airlie Beach. I to na dzisiaj będzie koniec. I to nam da razem 1100 km zrobione dzisiaj.
Widzimy się w Airlie.
I już na tym postoju pokonaliśmy odległość taką, jaką zrobiłoby się jadąc z Gdańska do Zakopanego. Dla ułatwienia trasy jest na niej wiele miejsc na odpoczynek z toaletami i ławkami, czasem z prysznicami, czasem z darmową kawą dla kierowców, żeby zachęcić ich do zrobienia sobie przerwy, rozprostowania nóg czy regeneracyjnej drzemki. Autostrada nie omija miast, a wręcz przecina niektóre z nich przez środek i dzięki temu pierwszy raz udało mi się dla Was uchwycić coś, co od dawna chciałam Wam pokazać. Patrzcie na światła. Zapewniam Was, że nie przejechaliśmy na czerwonym i jeszcze pewnie z jeden albo dwa samochody przejechały na tej zmianie. W Polsce pomarańczowe trwa chyba z 3 razy krócej, nie? I jeszcze jedna rzecz. Dopiero podczas edycji tego materiału zobaczyłam, jak wyraźnie można dostrzec zmianę klimatu, nawet na przestrzeni jednego dnia jazdy. Mimo że wyjechaliśmy nocą, więc żadnych ujęć flory z okolicy Brisbane dla Was nie mam, ale teraz zestawię pierwsze ujęcia z drogi, jakie były w tym filmie, czyli z dzisiaj rano, z tym, co otacza nas teraz. Popatrzcie. Suche, szare ujęcia z zimniejszego południa ustąpiły żywym, zielonym krajobrazom północy. No i dojechaliśmy do pierwszej stacji naszej wycieczki. Jesteśmy w takim ekskluzywnym miejscu, że nawet sklepy alkoholowe są tak ekskluzywne. I Krzysztof już nie mógł się powstrzymać. Zaledwie kilka dni temu powiedział, ja już nie będę pił piwa w najbliższym czasie. W jeden tydzień wypiłem 2 kartony. I proszę bardzo, co tu niesie Krzysiu? Krzysiu, co tam masz? Przepraszam pana, co pan tam niesie?
Ja nie, ja...
No właśnie, karton piwa. Przyzwyczaił się już z powrotem. I wracamy do czasów tego alkoholizmu z Polski. Typowego. Robola z budowy. <laughs>
Bo to dobre czasy były.
No.
Bo ja nie chciałem. Ale my jutro mamy taką atrakcję,
On nie chciał. On nie chciał.
którą <laughs> już możemy zdradzić. I tam pan kapitan statku napisał, co zabrać. I pierwsze napisał, co zabrać, to zabrać sobie własny alkohol. Tylko
I dobry humor.
nie w szkle. O, i dobry humor też napisał.
Serio, ja nienawidzę tego, jeżeli ktoś... Jest jakiś plan wycieczki i ktoś tam dopisuje takie dziwne rzeczy, jak na przykład, żeby zabrać dobry humor. Mnie to nie bawi.
I wtedy na złość zawsze nie zabierasz.
Tak, bo mi nie będzie ktoś mówił, jak ja mam mieć humor. Ja nie lubię, jak mi się mówi, jak mam się czuć. To nie ty mi mów, jak ja mam się czuć, tylko ty spraw, żebym ja się tak czuła.
Ja?
Taka jest moja filozofia.
Co ten kapitan?
No właśnie, a jaki kapitan? No tak, bo droga drogą i jeżdżenie samochodem to jest jedno, ale nie samym samochodem żyje Krzysiu i ja. Więc jutro jedziemy na to, żeby płynąć jakimś statkiem. Jeszcze nie wiem jakim, bo Krzysztof wszystko organizował. Więc ja nie wiem, co będzie. Dla mnie ta wycieczka jest taką samą niespodzianką i nie wiadomo jak dla was. Ja nawet nie wiem, gdzie iść. Więc fajnie, bo wy się czymś zaskoczycie, ja się czymś zaskoczę i w ten sposób powstał Chocapic.
Ja się nie zaskoczę. Tylko smak piwa może mnie zaskoczyć na tej wycieczce.
Czemu? Ale ty już piłeś to piwo.
No to już nic nie może mnie zaskoczyć. Zobaczcie, jaki patent kampingowo-wypoczynkowy. Tam jest taki mały rzutnik wielkości kamerki GoPro i prześcieradło rozwieszone na dwóch drzewach. Sobie jakaś grupa 15 osób, chyba jakaś rodzinka, albo jakaś grupa znajomych ogląda sobie jakiś film, jakąś bajkę chyba.
No, super rozwiązanie. Musimy to zanotować. Airlie Beach, kurortowa miejscowość będąca punktem wypadowym na archipelag Whitsunday i słynną Wielką Rafę, zachwyciła nas czystością i spokojem. W następnym odcinku wybieramy się w dwudniowy rejs eksplorować białe plaże i lasy deszczowe okolicznych wysp. Do zobaczenia!